Jak się dzisiaj czujesz? Jak Twoje zdrowie? A jak ono wyglądało 10 lat temu? Czy zmieniło się coś? Więc nie zwlekaj z decyzją. Zadbaj o swoją ubezpieczalność już dzisiaj, ponieważ historia Twojego zdrowia to pierwsze ryzyko, które będzie firma oceniać. Tak, tak. Najpierw zapytamy o historię chorób w rodzinie. Czy wiesz, że istnieją choroby dziedziczne? Zapytamy o to, czy chorowałeś, czy chorujesz dalej, czy się leczysz, czy posiadasz choroby współistniejące, czy jesteś pod opieką lekarską, czy zażywasz przepisane leki. Zadamy również pytanie o Twoje nałogi, które mogą wpłynąć na ocenę ryzyka. Twoja waga również może być istotna, nie tylko dla firmy, ale również dla Ciebie, że warto nad nią popracować, bo to duże ryzyko zachorowań. Wszystkie te informacje będą niezbędne do prawidłowej oceny ryzyka. Im więcej firma posiada danych, Twoich wyników badań, tym bardziej właściwa ocena. W odpowiedzi otrzymasz zwrotną informację. Czy będziemy mogli zaoferować Tobie ubezpieczenie? Czy będziemy niestety zmuszeni odmówić lub odroczyć na jakiś czas ochronę? Czy w związku z większym ryzykiem zmienić jego warunki? Moje doświadczenie mówi o wielu takich przypadkach. A dlaczego warto być szczerym podczas ankiety? Dlaczego nie warto zatajać tak ważnych informacji? O tym następnym razem. Jak zauważysz, warto ubezpieczać się, kiedy jesteśmy młodzi i zdrowi. Im wcześniej podejmiesz decyzję, tym większa jest szansa na dobre ubezpieczenie. Nie zwlekaj. Zadbaj o swoją ubezpieczalność już dzisiaj.